Jak wiemy, statystyki dotyczące ilości zakażeń na koronawirusa są nieubłagane i rzeczywiście widać, że ta czwarta fala zbliża się do nas wielkimi krokami, a w związku z tym służby zdrowia apelują, żeby szczepić się i żeby chronić zdrowie własne i swoich najbliższych. Jak na razie jedyną i najlepszą metodą jest zaszczepienie się przeciwko zakażeniu koronawirusa, przeciwko COVID dziewiętnaście. Tutaj w Koninie cały czas funkcjonują punkty, y, dzięki którym można iść, udać się i w bardzo prosty i szybki sposób się zabezpieczyć. A jak wygląda sytuacja dotycząca zakażeń koronawirusa tutaj w regionie konińskim? O tym pani Maria Wróbel, naczelna pielęgniarka Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Koninie.
Sytuacja w szpitalu wygląda w ten sposób, że mamy czternastu pacjentów chorych na COVID. To są pacjenci, którzy z reguły byli nieszczepieni, choć zdarzają się pacjenci szczepieni, u których, że tak powiem, nie powstała odporność, ale tak się zdarza. Na oddziale J O M u mamy dwóch pacjentów, to są pacjenci, którzy wymagają podłączenia pod respiratory, natomiast w oddziale zakaźnym leczą się pozostali pacjenci. Jeżeli chodzi o szczepienia w zakresie COVID dziewiętnaście, wyglądają nie najlepiej. Szczepią się przede wszystkim w tej chwili medycy grup, tą czwa-, d-, d-, trzecią dawką i no niestety nie ma dobrych wieści, jeżeli chodzi o szczepienia ludzi, którzy się jeszcze w ogóle nie zaszczepili. Trochę tych szczepień rozpoczęliśmy, jest ich około dwustu pięćdziesięciu w tej chwili osób zaszczepionych w samym październiku. To jest zbyt mało i mówię, jak się szczepią medycy, a pozostali nasi pacjenci potencjalni, którzy powinni zaszczepić, no niestety, niestety ociągają się.
Jeżeli chodzi o szczepienia, gdzie moglibyśmy, gdzie mieszkańcy Konina mogliby się zaszczepić, to te informacje uzyskamy od pana Pawła Figurskiego z Urzędu Miejskiego w Koninie.
Cały czas funkcjonują e, powszechne punkty szczepień, tak? Te, które istniały, e, zostały utworzone w maju. E, Zmianą oczywiście jest punkt szczepień na, uli- na ulicy Popiełuszki. On przeszedł w tryb taki jakby bardziej mobilny. Ostatnio rzeczywiście nie organizujemy tych punktów szczepień z powodu obłożenia pracą, ale do tej, cały czas funkcjonują dwa pozostałe, czyli na ulicy Szpitalnej w głównym budynku szpitala i na ulicy Wyszyńskiego właśnie w, też w budynku szpitala. Także te dwa punkty nadal funkcjonują, e, szczepią e, i osoby dorosłe, i dzieci, także mówię, tutaj wystarczy umówić się na, na wizytę i na konkretny termin. Chodzi tutaj zwłaszcza o dzieci, gdzie trzeba e, umówić też lekarza i można cały czas szczepić się. No rzeczywiście zainteresowanie tymi szczepieniami mocno spada, tak? Mówię, tak jak tutaj kiedyś mieliśmy, to są, były tysiące, setki, dzisiaj mamy parędziesiąt osób, aczkolwiek nadal osoby się szczepią i jak sprawdzamy statystykę, to no, współczynnik zaszczepienia naszych mieszkańców zdecydowanie wzrasta. Już pierwszą dawką mamy prawie czterdzieści jeden tysięcy mieszkańców. W pełni zaszczepiamy mamy pięćdziesiąt pięć procent mieszkańców. To jest naprawdę dobry wynik, z czego największa ilość osób, około Paręnaście tysięcy to są osoby w mniej więcej wieku między czterdzieści a pięćdziesiąt dziewięć lat, czyli tak naprawdę to są osoby, które są najbardziej aktywne, najbardziej aktywne i zawodowo, i, i, i w ogóle społecznie, czyli tak, które przemieszczają się po mieście, więc tak naprawdę zaszczepienie tej grupy mieszkańców jest jak najbardziej korzystne.
Niepokojące są też e, fakty, że niestety młodzież, która powinna być zaszczepiona, jeżeli chodzi o COVID, powinna być na ten COVID zaszczepiona i niestety to zaledwie dziewięćdziesięcioro, dziewięćdziesięcioro dzieci zostało zaszczepionych. To jest przykre, bo e, no, to w naszym szpitalu jesteśmy tak otwarci, gotowi i jechać do szkoły, i szczepić. No niestety nie ma zainteresowania.
Niestety, jak przekazała pani Maria Wróbel, naczelna pielęgniarka z konińskiego szpitala, jest dość małe zainteresowanie ze strony szkół, jeżeli chodzi o szczepienia. Brakuje chętnych. I tutaj rzeczywiście ogromne pole do popisu dla nauczycieli, a przede wszystkim dla dyrekcji, żeby jednak uświadamiać i uniknąć zakażenia, które jak wiemy, jak pokazały nam ubiegłe miesiące, potrafi nas bardzo ciężko doświadczyć. Arleta Janiak dla Telewizji Wielkopolskiej.